Witajcie moi drodzy, zatem dziś porozmawiamy sobie o temacie świąt. No bo wiadomo, że święta idą, każdy chciałby wiedzieć, jaka będzie pogoda, ale prawda jest taka, że nadal jest bardzo dużo scenariuszy, które nie pokrywają się ze sobą. To jest nadal bardzo daleki termin do tego, żeby powiedzieć, jaka jest pogoda, ale oczywiście już zapewne artykuły się pojawiają, że pogoda będzie taka, synoptycy już wiedzą, czy będzie zima, czy nie będzie zimy. No i okej, natomiast my tutaj patrzymy sobie na wyliczenia modeli numerycznych i sprawdzamy, które warianty mogą się spełnić, które warianty mogą się raczej nie spełnić, ale nawet te, które mogą się nie spełnić, są warte uwagi, bo zawsze jest mała szansa na to, że jednak się spełnią. I to jest jeden z takich wariantów, jedno z takich wyliczeń, wyliczenie modelu GFS, to nie jest wyliczenie ostatnie, czyli najmniej prawdopodobne, tylko 19, 20, 21, 22 i jakaś szansa na to jest. Co ono tutaj nam pokazuje? Ano wędrówkę niży genueńskich. Niży genueńskich, które wędrowałyby z południowego zachodu, między innymi przez Polskę. Nam one się kojarzą źle, takie a tu poszedł won niż genueński, bo ty powodzie przynosisz. Owszem, w lato tak, jeżeli on jest zablokowany przez wyże, tak. W zimę przynosi opady śniegu. Tutaj zresztą zobaczcie, moi drodzy, sami. Mamy tutaj pole geopotencjału na wysokości 500 hektopaskali, czyli 5,5 km. Tak jak wspominałem w oddzielnych materiałach, 19 i 20 będziemy mieli taką ostrą falę górną. Do tego widzimy tutaj również, no cóż, ocieplenie, które będzie bardzo mocne do 13-14 stopni Celsjusza i tak jak wspominałem, 19 będzie punktem wyjściowym. Wtedy będziemy już dokładnie wiedzieli, jak będzie wyglądała Wigilia. Natomiast tu w tym wyliczeniu mamy sytuację taką, że po pierwsze wyż nad Azorami będzie cały czas blokował nam niejako tutaj dostęp niżej, będzie on prowokował do tego, żeby te niże wędrowały w kierunku południowo-wschodnim. Z drugiej strony daleko nad Rosją będziemy mieli również wyż ruski bądź wyż rosyjski i on będzie też blokował niejako nam te niże, a te niże będą sobie wędrowały w kierunku Europy Środkowej. Fronty atmosferyczne będą tworzyły nam tutaj niże genueńskie, no i w tych wyliczeniach niże genueńskie będą leciały sobie tak. Jeden poleci sobie przez Polskę Zachodnią, następnie drugi wtórny poleci sobie tutaj wschodem.
Wygląda to interesująco? Wygląda to interesująco. Czy to się sprawdzi? Moim zdaniem szanse są małe, ale sprawdźmy, bo to jest naprawdę ciekawe wyliczenie. Zobaczcie, jak one się kręcą. Najpierw jeden, potem drugi. Najpierw jeden, potem drugi. No ale sprawdźmy. Sprawdźmy temperatury na wysokości 850 hektopaskali, bo to wtedy będziemy mieli sytuację, kiedy te temperatury nam na tych też napłynie nam zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Zobaczcie, tu jest właśnie 20. Tu jest właśnie 20 i widzimy, że wraz z tymi niżami genueńskimi spłynęłoby do nas chłodniejsze powietrze. To chłodniejsze powietrze nie byłoby jakieś tam tragicznie zimne, ale mimo wszystko byłoby po prostu chłodniejsze. Już sobie tutaj ustawię. I tu mamy właśnie spływ tego chłodnego powietrza. Ciepłe powietrze, które 19, 18 napłynęłoby nad Polskę, zostałoby wypchnięte daleko na wschód. No ale potem bajo jajo, bo mamy kolejne ciepłe powietrze, więc to nie jest tak, że ten spływ tego chłodu byłby cały czas. Natomiast no 20, 21 mógłby być pod tym kątem i z tymi wyliczeniami dosyć ciekawy, ponieważ on by zaciągał właśnie te chłodne powietrze, te niże zaciągałyby te chłodne powietrze między innymi do Polski. To nie byłoby tak, że byłby to jakiś wielki mróz. Natomiast sytuacja baryczna byłaby ciekawa, ponieważ, tak jak wspominałem, niże wędrowałyby sobie tutaj przez Polskę, nie, przez Polskę, przez Europę północną, północno-zachodnią i centralną w kierunku chociażby południowo-wschodnim i wschodnim. No i one by prowokowały do tworzenia się kolejnych niżów tutaj nad Zatoką Genueńską. I te niże właśnie wędrowałyby sobie między innymi przez Polskę w kierunku północnym. 2 bądź nawet 3. No taka cyrkulacja dosyć interesująca. Oczywiście, jeżeli też prąd strumieniowy w taki sposób by się nam ułożył. Co by to oznaczało dla nas? W niektórych regionach kraju opady śniegu w Wigilię. I to by już była fajna sprawa, byłby to już fajny case i sprawdźmy sobie, jak to wyglądałoby z bliska. Zobaczcie. Mamy tutaj Polskę i mamy tutaj 21, nie widzimy, 22 nie. I teraz tak, 22 w godzinach wieczornych, pierwszy niż genueński z tym wyliczeniem wyglądałoby, że wszedłby do Polski Zachodniej, ale przede wszystkim do Niemiec. I to nie jest tak, że ja tutaj biję pianę, bo chociaż w niemieckich mediach Kay Zorn również opowiadał o tym. No i to może nie jest do końca sytuacja taka, że to się sprawdzi, ale i tak, i tak no, warto o tym mówić. Mielibyśmy 987 hektopaskali, intensywne opady śniegu w Polsce Zachodniej, ale również przede wszystkim w Niemczech. No ale pamiętajmy, do świąt jeszcze kawał czasu i ta sytuacja może się tutaj mocno odwrócić. No ale mielibyśmy intensywne opady śniegu w Polsce Zachodniej.
Co potem? Ano potem kolejny niż. Kolejny niż, który wszedłby, uwaga, w Wigilię. W Wigilię w godzinach porannych na początku intensywne opady deszczu w Polsce Wschodniej, za nimi intensywne opady śniegu również w Polsce Wschodniej i to wszystko opuściłoby kraj w popołudniu w Wigilię. A i powiem szczerze, prawdopodobieństwo tego nie jest duże, ale przynajmniej no, ładnie to wygląda. Natomiast sprawdźmy jeszcze, ile by tutaj tej pokrywy śnieżnej nam się pojawiło w takiej sytuacji. Widzimy, że zobaczcie, w górach prawie śniegu już by nie było, ale widzimy, że w Polsce Zachodniej, wow, od 1 do całych 4, 3 bądź 4 centymetrów śniegu, następnie w Polsce Wschodniej od 1 do 8 bądź 10 centymetrów śniegu. No ale Polska Wschodnia bez. Pamiętajmy, że to jest po pierwsze bardzo dalekie wyliczenie, w ramach ciekawostki ja tutaj wam to mówię. Po drugie, będziemy wiedzieli więcej 19, 20, jak się będą te kolejne niże zachowywały. Natomiast sprawdźmy wyliczenie modelu ECMWF na ten sam okres, bo model ECMWF zupełnie tego nie widzi. Więc to nie jest tak, że bierzemy to za jako pewnik. Żaden pewnik. To jest w ramach ciekawostki. Model ECMWF niestety widzi topnienie się pokrywy śnieżnej również na krańcach południowych i raczej śniegu przez całe święta brak. No, powiem wam szczerze, warto obserwować. Być może ten trend się pojawi. Tak jak mówię, będziemy więcej wiedzieli w połowie bądź pod koniec tygodnia, ale no, chciałbym po prostu dać wam trochę nadziei na ten śnieg. Wiem, że nadzieja matko głupich, ale każda matka swoje dzieci kocha. Pozdrawiam. <laughs> Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.